Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Powiem Wam, chodzę jakieś dwadzieścia minut w lesie. Jeszcze nie mam ani jednego grzyba. Ale tu coś teraz zauważyłem. O, ale to jest podgrzybki to są. O, patrzcie na tych grubych nogach. Znaczy jeden. Ale tu gdzieś chyba widziałem jeszcze jednego. Czy mi się wydawało. A jest. Podgrzybek też. Tak? <clears throat> Tak. No to dzisiaj od podgrzybków zaczynamy. Od dwóch. Oby się na tym nie skończyło. <laughs> Bo to różnie bywa. Także pochodzimy sobie tu, posprawdzamy, poglądamy piękne muchomorki czerwone. No i zobaczymy, może coś wskoczy. No jak zawsze przechodzone wszystko. <laughs> Witam, witam bardzo serdecznie i pozdrawiam. No, no to co? Powiem wam, nie wiem jak to się skończy, jak to wszystko będzie, ale zaczynamy jakiś film. Już się rozglądam, widzicie, już, już, już mi oczy chodzą po, po bokach. Może jakiegoś prawusa się zobaczymy, się znajdzie. No to zaczynamy. A co to jest? O, to jest prawus. Taki ładny, ale tylko jeden. Tak się tu błąkam po tym lesie, a tu jeden prawus wpada. Troszkę pougryzany, ale bardzo ładny. Super, podoba mi się. Wiecie co ja tam widzę? Pod tym krzakiem. Patrzcie. Tam jest tylko. Nie mam jak tam sięgnąć. O to chodzi. Jak ja tam mam sięgnąć? O jest, dobra. O, sorry, że tak. Ale musiałem sięgnąć jakoś tak. Widzicie, pod taki krzak. I takiego wyciągłem. Piękniusi. <laughs> Bardzo ładny. A tego to o mało bym nie zdeptał. Patrzcie, wygląda jak liść. <laughs> O, taki maluszek. Ale bardzo ładny. Tego mam, wam muszę nagrać. Ten jest trochę większy. Zobaczcie, w tej trawie tutaj taki zostawiony, ładny byczek. Proszę. Taki ładny byczek. Piękniusi. Ktoś nie zauważył, w trawie sobie stał.
Tu muchomory w tej trawie są. Ale nie ma już więcej nic. Jest tylko jak na razie tutaj jeden. Ale zawsze jeden. No nie ma już więcej. No nareszcie, już dwadzieścia minut chodzę i nic. Same tylko ogonki widzę poobcinane. A teraz mam takiego ładnego. Ale tu gdzieś widziałem jeszcze. Aha, tu jest. Dobra. To jeszcze to weźmiemy. Nareszcie się coś pokazało. <laughs> Tak idę dwadzieścia minut i nic. Zobaczcie, jakie piękności. Ale tu chyba też jest. O, jasne, tylko taki schowany trochę do, do ziemi. Ale zaraz go wyrwię. Wychodź. Malutki. O Jezus. O Jezus. Patrzcie. No trzeba coś z nim zrobić, tak. Hmm. Ale ma swój urok. Dobra. Do koszyczka. Jeszcze tu pochodzimy. Jak tu coś było, to może tu coś będzie. O właśnie. Patrzcie, jaki ładny. Atlasowy. Proszę. Pięknie się. Nareszcie coś znalazłem. <laughs> Ładny, ładny. Dobra. Nic nie widzę. Chodź tu, Ares. Muszę wam tego pokazać. Patrzcie, jaki byczek. <laughs> Byczek. I ślimior oczywiście. Ale ładny. O. Piękny. Coraz mniej tych grzybów, powiem wam. Ale coś wpada, no. Jest, powiem wam, wyczyszczone. Ale tu jeden, tu dwa, wiecie, widzieliście zresztą. Coś tam wpadnie zawsze. To jest denerwujące, no nie? Jak się idzie i same ogonki, ani jednego grzyba nie ma. <laughs> To jest wkurzające, ale widzicie, pójdzie się coś w lewo się skręci, czy w prawo i gdzieś tam coś znowu wpadnie. Na razie nie ma nic znowu. Zobaczcie, jakie ogonki. Tam, tam, tam. Ale mimo wszystko zobaczcie, jakie tu piękności rosną. Patrzcie na to. Ale piękne.
I tu też. Heh. Widzicie, niby tam zerwane, ale tu jeszcze coś wyrosło. Ale do mnie. No to tu mamy, zobaczcie, jeszcze byczka. Ale piękniusi. I ja. Zobaczcie. No atlasowy. Normalnie atlasowy. Tu pochodzimy, jeszcze pójdziemy tu tym boczkiem. Wczoraj się mnie taki grzybiorz. Panie, ja pana oglądam, ja wiem, u pana to nawet zamiast jabłka to na drzewach, na drzewach te prawdziwki u pana rosną. Mówi, to jest, mówi, niemożliwe, żeby pan tak zbierał te grzyby. Tyle tych prawdziwków. Mówi, normalnie to z, zamiast jabłek to, to ma pan chyba prawdziwki na drzewach. A ja mówię, nie no. <laughs> Bez przesady. Dobra, do koszyczka. Tu już nie ma. No dobra, nagramy tego <laughs> ładnego. Powiem wam, tyle ludzi jest. Byłem na jednym moim stanowisku. Moim. To nie moje, ale wiecie. No taki ładniutki. I po prostu pełno ludzi tam. No i no zobaczyłem to. Mówię, a nie idę już tam. Nie ma sensu. No ładny. Ładny. No nie ma sensu po prostu iść. O, tu jest jeszcze jeden. Taki piękny się. Proszę. O, ładny. Bardzo ładny. Bardzo ładny. <laughs> Się przeraziłem, jak zobaczyłem w takim małym lasku tyle ludzi. No ale dobra. Też to zbieram. Jasne, że zbieram. To już nie takiej ilości. Ale widzicie, idę i co jakiś czas coś tam wpadnie. Ares. Idziemy. Dopiero wyłączyłem, widzicie, kamerkę. A tu taki piękny malutki. <laughs> Beczułeczka taka. Proszę. Sobie rośnie. No. I tak, tu jeden, tam dwa i to tak. Coś się nazbiera, no nie wiem, jak będę miał pół koszyka, to będzie dobrze. Zobaczymy. Ładny. No i tu tak chodzę teraz sobie w innym miejscu i sprawdzam, czy czegoś nie ma. Tylko powolutku trzeba chodzić, bo ich nie widać. O, tu co jest, patrzcie. Jest tu coś, czy nie ma? Tu.
I jest. O, widzicie? Jakbym powoli nie szedł, to tego bym nie znalazł. I tego też nie. O. <laughs> Jak to fajnie powolutku iść. O, <laughs> patrz, drugi <laughs> jeszcze jest. O, i trzy. Zobaczcie. I znowu trzy wpadają. Jak już trzy są, to już jest fajnie. Ale strasznie powoli trzeba chodzić. Te góreczki trzeba wychwycić wszystkie, które tu są, bo inaczej może być ciężko z grzybami. No takie maluchy, widzicie, dalej zbieram takie maluchy. Ten akurat było widać, a parę znowu było takich pod tym, pod liśćmi, co nie było widać. No ale, ale ładne. Szukaj, Ares. Ale szukaj grzybów. Szukaj. O, tu stanął koło grzyba, proszę. Takiego ładnego. <laughs> O, jaki ładny. Piękniś. Super. Do koszyczka. No i tak powolutku, powolutku coś tam wpada. No i mamy tu jakiegoś pięknisia. No zobaczymy, jak on wygląda. O, no ładny. Ja wolę te średniaki. <laughs> Ale te też są ładne. O, tu chyba widzę jeszcze jednego. Pod liśćmi, patrzcie, widzicie tutaj, w tych barzołach. O! Taki ładny. I tak chodzę, ciężko tu się chodzi, ale coś tam wpada. Te trawska pójdziemy tutaj zobaczyć. Ktoś może prze... Ktoś nie widział. O, tu coś widzę. O, co to jest? Nie, <laughs> słońce świeci, a to muchomory są. Muchomory.
No. Dobra. Ares leży. Idziemy dalej. Tu jest siatka. A tu jest prawdziwek. Tu nie wsadzę jakoś. Chociaż może wsadzę rękę. O! Jakoś go wyciągniemy, co? Spróbujemy. O, ciężko będzie. O, o jest, jest, jest. A to ceglak jeszcze. Ceglastopory. Ładniutki. <laughs> Dobra. Teraz wam muszę coś pokazać. Patrzcie, tu nie widać grzyba, ale wziąłem tak nogą. Patrzcie, co tu stoi. Pod tą korą. <laughs> Ale, ale wielki. Patrzcie. Potwór. Zobaczymy, czy będzie zdrowy. Powinien być zdrowy. No zaraz go zobaczymy. Potniemy i zobaczymy. A tu jeszcze się przejdziemy zobaczyć. Czy tu czegoś nie ma? Chyba tu coś widzę znowu. Jasne, że tak. Ten trochę mniejszy. Ładny. Zobaczcie, jaka, jaki pięknyś. No piękny. Do koszyczka. Nie ma tu nic więcej. A tu co jest? O, tu też coś jest. Proszę. O, urwał się. Kozak. Koźlarz. Jeszcze tu w tej trawie zobaczymy. Czegoś nie ma. Nie, tu już nic nie widzę. Okej. No to zobaczcie. Tu jest drzewo. Tu jest drzewo. I czy prawdziwki na drzewach nie rosną? Zobaczcie na to. Rosną. Na drzewie. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeden. Drugi. Trzeci. I czwarty.
Rosną? Rosną. Piękne. No to już na koniec, bo już będę wychodził z lasu. Tutaj w trawie. Mówię, co to tu jest w tej trawie? Ja się muszę schylić. Ja mu muszę to pokazać. Patrzcie na to. Może nie jest w całości, bo jest upierdzielony przez ślimaki chyba z tamtej strony. Ale zobaczcie, jaka potęga. O Boże. Patrzcie na to. Tu jest połowa. Jakby był cały, ale jest zdrowy. Zobaczcie, ręką nie ma szans objąć. Jaka noga. Ale potęga w tych trawach tutaj. Widzicie? Hm. Piękny. Hm. Dobra, to widzimy się już chyba koło samochodu. A tutaj jest... Czekaj, ale... O, czerwony. Patrzcie. Ares leży też na czerwonym. Ares. Patrzcie, widzicie? Położył się na ziemię. <laughs> Taki ładny czerwony. Dobra, do koszyczka. No to co? Kończymy ten nierówny pojedynek. Już ciepło się zrobiło. Ares siedzi. Ares, popatrz tutaj. Przywitaj się ładnie. Czy pożegnaj się łapką. Ślicznie. <laughs> Połóż się ładnie, połóż się. E, dobra, no to teraz z takich ładniejszych rzeczy wam pokażę. Słyszycie, samochody jeszcze jeżdżą, a pełno stoi. No to mamy tyle. To jest ten grubas. No różne różnice. Takie, takie, takie. Większe, mniejsze, lepsze, gorsze. Ślimak jeszcze. Zobaczcie, podgrzybków troszkę. No jest, cały kosz. Jeszcze bym tu coś ucisł, ale spoko. Piękności, piękności. Widzieliście na filmie, może nie wszystkie, ale widzieliście na filmie. Coś się nazbierało. To ja już uciekam. <laughs> Nie jest źle. No, aby był może wcześniej w lesie, to może bym cały taki był kopiosty był. Ale wystarczy. Spokojnie, niech sobie też inni zbierają. Także jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A jednak prawdziwki na drzewach rosną. Też. <laughs> No i, i co, do następnego. Zdrówka, uśmiechu wam życzę. No i pełnych koszy oczywiście. O, tak w miarę, żebyście nie, wiesz, czasami tam nie idzie tego przejeść. O, to ten kosz akurat znowu idzie cały.
Gdzie indziej. Nie do mnie w każdym razie. No to do następnego, trzymajcie się. Pa, pa. Ale piękność. Ares, jedziemy do domku? Jedziemy.